Takie malutkie, niewidoczne, wszędobylskie, a potężnego chłopa potrafią powalić jak zapałkę. O czym mowa? Wiruski. Walka z tym niewidocznym wrogiem trwa. Niby zapomnieliśmy o pandemii koronawirusa. Staramy się normalnie żyć. Co to znaczy normalnie? Bez maseczek, bez lockdownu, bez zakazów, bo przecież nawet do lasu był zakaz wstępu. My zapomnieliśmy, ale on nie zapomniał. Zmienił szatę, zmienił objawy, ale wciąż jest wśród nas. Jesienią wirusy zaatakują ze zdwojoną siłą. Jak przygotować się na spotkanie? Jak z nimi walczyć? Ale wirusy COVID, grypy to nie jedyni nasi wrogowie. Do głosu dochodzą coraz to nowe wirusy innych chorób zapomnianych przez społeczeństwo, takich jak krztusiec, odra, gruźlica. Na te i inne pytania odpowie nam lekarz oddziału obserwacyjno-zakaźnego Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, pani Maria Klimczak. Bo zdrowie jest najważniejsze. Magdalena Kowalczyk, zapraszamy. Witamy w programie. Witamy panią.
Witam Państwa.
Pani doktor, koniec wakacji, koniec laby dla dzieci. Ale to jest okres wirusów, nawału wirusów, ponieważ wracamy z wakacji. Zaczniemy od początku. Ponieważ jeżeli wirusy, to szczepienia. Tu się od razu nasuwają. No więc cel szczepień.
Tak, zbliżamy się do końca wakacji i będziemy się spotykać w szkołach i w pracy, bo i rodzice też kończą urlopy swoje niestety. Cel szczepień. Co to są szczepienia w ogóle, może powiem.
Tak.
Szczepienia najkrócej, jakbym mogła określić, to jest to wielkie dobrodziejstwo. Dzięki szczepieniom zostały wyeliminowane pewne choroby, które niosły ze sobą śmierć i kalectwo. I mamy taki przykład, nasze pokolenie już tego nie zna i to szczęśliwie, że tego nie zna. Ospa prawdziwa. Ospa prawdziwa została wyeliminowana dzięki szczepieniom i nawet od roku 1980 dzieci nie szczepi się na ospę prawdziwą. Dlaczego? Dlatego, że jej po prostu już nie ma. Natomiast w odległej przeszłości dziesiątkowała narody. W Europie w XVIII wieku zmarło na ospę wietrzną około 60 milionów ludzi, a w Meksyku zdziesiątkowała 75% populacji. A teraz ospy nie mamy. Ale szczepienia zostały wstrzymane dlatego, że ospa została wyeradykowana, ospa prawdziwa i w związku z tym nasze pokolenie po 80 roku nie ma na nią odporności.
Także jest to pewne niebezpieczeństwo, ale ponieważ wirusa nie ma, więc myślę, że możemy spokojnie funkcjonować.
Jak działają szczepienia?
Szczepienia działają najkrócej uodparniająco. Po zaszczepieniu generalnie człowiek, pacjent czy dziecko ma taki status odpornościowy, jakby przechorował chorobę, czyli ma odporność na tą chorobę. Oczywiście nie wszystkie choroby, nie wszystkie przeciwciała mają wartości odpornościowe, dlatego nie mamy szczepionek na wszystkie choroby, bo to byłoby zbyt idealistyczne. Ale na te choroby, które niosą ze sobą jakieś powikłania i na te choroby, które cechują się największą zakaźnością, mamy szczepionki. Mamy szczepionki, powinniśmy się na nie szczepić i nie będziemy chorować. A jeżeli nawet zachorujemy, to przebieg choroby będzie łagodny, bo o to chodzi w szczepieniach. Bo nie zawsze udaje się zapobiec danej chorobie, na przykład grypa. Szczepimy się na grypę i na grypę też chorujemy. Ale w szczepionce, istotą szczepionki jest to, żeby zapobiec ciężkim powikłaniom, zapaleniu mózgu, zapalenia mięśnia sercowego, a nawet śmierci. I dlatego szczepienie na grypę jest tak ważne.
Pani doktor, mamy szczepienia obowiązkowe i zalecane. Czy one jeszcze funkcjonują?
Ależ oczywiście, że tak, funkcjonują i rokrocznie są uzupełniane, bądź też podtrzymywane. W każdym bądź razie aktualizacja kalendarza szczepień jest co roku. I pod koniec roku poprzedniego są harmonogram szczepień dzieci. Szczepienia obowiązkowe dotyczą głównie dzieci i zaczynają się już tuż po urodzeniu, w okresie wczesnonoworodkowym, właściwie zanim matka z dzieckiem wychodzi ze szpitala, to dziecko już jest zaszczepione. Zaszczepione jest co najmniej dwoma szczepionkami na gruźlicę i na WZW typu B w tej chwili. Od 96 roku szczepimy dzieci wszystkie na WZW typu B tuż po urodzeniu.
Ale mamy, wszyscy przecież wiemy, coraz więcej antyszczepionkowców. Rodzice nie zgadzają się na szczepienia obowiązkowe. Rodzice innych dzieci boją się po przyjściu do przedszkola, czy to dziecko moje jest zaszczepione, ale skoro przyjdzie gro dzieci niezaszczepionych, to czy nie przeniosą różnych chorób zakaźnych.
Przeniosą, jak przyjdą, to przeniosą. Myślę, że ten lęk wydaje się być uzasadniony generalnie. I wiele osób pracuje nad tym, jak to uzupełnić, jak uzupełnić te szczepienia osób, które nie są zaszczepione. Oczywiście zgoda rodziców jest tu najważniejsza i z tym trudno walczyć, ale no, trzeba generalnie edukować. Niektóre przedszkola pracują nad pewnym mechanizmem, który by zapobiegał przyjmowaniu dzieci nieszczepionych do przedszkola. Nie jest to prawnie usankcjonowane, ale myślę, że jest to dobra droga generalnie.
Antyszczepionkowcy, no tak. To jest ruch, którego nie chciałabym popularyzować i mam nadzieję, że króciutko o nim powiemy, żeby się wystrzegać tej, już nie mówię, że ideologii, ale tego poglądu generalnie na szczepienia. Myślę, że jest fałszywy i jego geneza też była podszyta kłamstwem generalnie. Były faktycznie może jakieś powikłania po szczepieniach, tutaj no powiedzmy autyzm czy zespół Aspergera, mówiło się o jakimś tam związku, ale te dzieci niezaszczepione też niestety chorują. Autyzm nie dotyczy tylko szczepionych.
Ale ja tu wejdę w słowo, właśnie, ale to nie o to chodzi, bo pani doktor w poprzednim programie, Bo zdrowie jest najważniejsze, poprzednia pani doktor z oddziału dziecięcego apelowała, ale i wyjaśniała również, że autyzm nie jest od szczepionek.
Absolutnie nie. Absolutnie nie. Dlatego nieuzasadniony jest lęk przed szczepieniami. Nieuzasadniony. Może nieść ze sobą tylko niedobre rzeczy, krzywdę dla dziecka, ale również dyskomfort dla rodzica, bo chore dziecko to nie jest tylko chore dziecko, to jest chora cała rodzina. Jest stres matki, stres rodziców, absencja w pracy i generalnie no wiele, wiele niekomfortowych sytuacji.
Czy jest jakiś sposób może na tych antyszczepionkowców? Czy są jakieś kary? Czy są jakieś sposoby, nie wiem, zmuszania do szczepienia?
Nie ma. Powiem krótko, nie ma.
<laughs> Dlatego się uśmiecham, tak, te pytania zadaję, bo to są pytania wszystkich tych osób, które szczepią dzieci.
Tak, niestety nie ma. Tak. Niestety nie ma, nie można tego na siłę zrobić i prawo jeszcze nie decyduje o tym, że wszystkie dzieci muszą być zaszczepione. Można wewnętrzne regulacje stosować, tak jak mówiłyśmy, że w formie nieprzyjmowania dzieci niezaszczepionych do przedszkola. Ale no to są takie indywidualne podejście, powiedzmy, placówek i właścicieli placówek.
Pani doktor, jakie są konsekwencje dla osób, dla dzieci nieszczepionych?
Dla konsekwencje no zdrowotne przede wszystkim, tak? Zdrowotne. Dzieci może tego nie rozumieją, niemniej jednak rodzice powinni mieć tę świadomość, że te choroby, na które są szczepionki, mogą przebiegać naprawdę bardzo ciężko, łącznie śmiertelnie. Mamy przypadek z roku 22 bodajże, nie, przepraszam, luty tego roku, kiedy w Szczecinie zmarła dziewczynka czteroletnia na ospę wietrzną jako powikłanie zapalenie móżdżku i trafiła do szpitala, niestety nie udało jej się oporować. I przyczyną śmierci była właśnie ospa i powikłanie ospy wietrznej.
No to mam teraz kolejny temat, właściwie to powtórka chyba, bym tak nazwała, powtórka z rozrywki.
Z przekąsem to po prostu mówię, tak? Pani doktor, jak to po wakacjach wraca problem koronawirusa, COVID. Zaczyna szaleć. Wiadomo, nie ma masowych testów, już nie szczepimy, bo większość jest zaszczepionych nawet kilkakrotnie. Ci pewnie mają odporność jakąś, ale ci, którzy są w ogóle niezaszczepieni, i teraz pytanie kolejne, czy szczepić się już? Za chwilę zabraknie szczepionek z tamtej dawki, sortu, tak? A jeszcze nie ma nowych szczepionek. Czy czekanie na nowe szczepionki jest bezpieczne? Tu kilka pytań zadałam w tym temacie.
Tak, no, tak. Obiecują, że nowe szczepionki będą w październiku. Może pod koniec października. Stare szczepionki są, chociaż faktycznie są już trudno dostępne generalnie.
Dostępne.
Jeżeli chodzi o COVID, wrócę, to tak, zaczyna się faktycznie nowa fala, bo COVID to praktycznie myślę, że cały czas jest, tylko jego przebieg bardzo się moduluje w stosunku do tych początkowych wersji. Ale zachorowań to mamy permanentnie, na okrągło, natomiast w tej chwili widzimy wzrost zachorowań, widzimy większość przebiegów cięższych i wzrost przyjęć do szpitala. Były miesiące letnie, kiedy pacjentów z COVID-em w oddziale nie było, a teraz się pojawiały. W porywach nawet do 8 było teraz w tym sezonie generalnie. Teraz sierpień, tak, w sierpniu. Sierpień, w sierpniu. No widzimy to generalnie oczywiście w poradniach zapewne też i słyszymy o tym w mediach, że jest znaczny wzrost zachorowań na COVID.
Czy pacjenci, osoby sobie bagatelizują tę sprawę? Jak pani uważa?
Tak, w większości tak. W większości tak. Na ubiegłym tygodniu 500 osób było hospitalizowanych z powodu COVID-u w Polsce w zeszłym tygodniu. To są dane pewnie już nieaktualne, bo część wyzdrowiała, a być może nowi przyszli, ale pacjenci bagatelizują. My ujawniamy i rejestrujemy tylko czubek tej góry lodowej, bo testowani są oficjalnie, czyli tacy, którzy trafiają do systemu, pacjenci, którzy ciężko chorują i trafiają albo do SOR-ów, albo do szpitali, bo POZ-y też mają swoje testy, które nie zawsze wprowadzane są do tej ogólnej rejestracji. W związku z tym ta liczba zachorowań na COVID, które są ujawnione, to tą liczbę zachorowań należy pomnożyć co najmniej przez 5 albo przez 10. Bo wiadomo, że w otoczeniu ktoś tam zawsze kaszle, ktoś kicha, a ten ostatni, najsłabsze ogniwo trafia do szpitala i jest ujawniane, że to COVID.
Pani doktor, testujemy się indywidualnie w zaciszu domowym, o czym nie informujemy nikogo. Oczywiście lekko przechodzimy, więc idziemy do pracy, wchodzimy do sklepów, prawda, robimy zakupy. Jak powinniśmy postępować? Jeżeli wiemy, że test wyszedł pozytywny, to co powinniśmy zrobić?
Tak, no dlatego jest to nie do ogarnięcia i nie zahamujemy tej infekcji po prostu. Jedyne co to szczepienia, mogą nam pomóc szczepienia. I tak jak wspomniałam wcześniej, one nie gwarantują, że my nie zachorujemy. My możemy zachorować, ale nasze objawy mogą być zdecydowanie łagodne. Nie będzie powikłań, nie będzie niewydolności oddechowej, bo COVID taką najpopularniejszą maską to jest maska z układu oddechowego, czyli kaszel, katar, gorączka. Ale jest też generalnie biegunka może być, mogą być bóle brzucha, ale mogą być zawroty głowy, a nawet jedynym objawem COVID-u, jedynym i pierwszym jest zasłabnięcie na przykład. I w tej chwili ta faza, w tej fali zachorowań cechuje się taką właśnie krytyczną słabością i bezsilnością.
Może w tym temacie edukacji, pani doktor, może warto przypomnieć wszystkim, jak można zabezpieczyć swoich bliskich i wszystkich innych naokoło. Może odrobinę takiej empatii do osób na ulicy, w aptece, w sklepie, prawda?
Tak. To jest oczywiście ważne i zasadnicze. Taka lojalność zobowiązywałaby nas do pozostania w domu, prawda? Jeżeli jesteśmy chorzy, jeżeli kaszlemy, kichamy, to wiadomo, że to jest wirus, który się roznosi. Nawet czy to jest COVID, czy jakiś paragrypa, czy grypa, czy inny wirus, on się roznosi. Jeżeli my pójdziemy do sklepu, pójdziemy do apteki, pójdziemy w towarzystwo, pójdziemy w odwiedziny do babci czy dziadka, to jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że ich zarazimy i oni zachorują. A nie wiemy, jak zachorują. Mogą zachorować bardzo ciężko. Jak możemy temu zapobiec? W dwojaki sposób. Po pierwsze, nie chodzić nigdzie w goście, siedzieć w domku, nawet o zakupy poprosić kogoś, sąsiada, koleżankę, znajomych i nie odwiedzać babci i szczepienia. I szczepienia, szczególnie osoby starsze. Tu podkreślamy, my medycy podkreślamy, że warto się szczepić i trzeba się szczepić. Zapobiega to ciężkiemu przebiegowi choroby. Jeżeli nawet nie zapobiegnie zakażeniu, to zapobiega ciężkiemu przebiegowi choroby. I wtedy możemy powiedzieć, że zrobiliśmy wszystko, żeby człowieka zabezpieczyć, czy naszego bliskiego, czy znajomego, czy z otoczenia. Te szczepionki, o których Pani mówiła, tak, faktycznie, że nie ma tych szczepionek już i są trudno osiągalne, ale może warto byłoby gdzieś poszukać. POZ-y tutaj mają największy udział, ponieważ mogą pisać zapotrzebowanie do Agencji Rezerw Strategicznych i tam, jeżeli te szczepionki byłyby w jakiejś puli generalnie krajowej nawet, to są w stanie dostać tą szczepionkę dla konkretnego pacjenta zainteresowanego nawet. A nowe szczepionki będą w październiku, przynajmniej zapowiadają, że będą w październiku, na tą aktualną wersję COVID-u. Nazywa się FLIRT.
Mimo że wdzięczna nazwa, to niewdzięczny wirus.
No niestety, niestety tak.
Pani doktor, jak groźne, może nie tak groźne zakażenie, jak co nam grozi? Co nam grozi? Dosłownie.
Znaczy w najbliższym czasie, i to się prawdopodobnie na pewno wydarzy, to jest kolejna fala zachorowań. Duża fala zachorowań. Spodziewamy się jej w październiku, ponieważ mutuje, dzieci wracają do szkoły.
Przecież wirus mutuje.
Dokładnie. I dlatego ten przebieg jest bardzo różny od początkowej fali do aktualnej. Myślę, że tych wirusów to już było na pewno kilkanaście postaci. I aktualnie, tak jak mówiłam, flirt to jest jakaś tam kolejna odmiana wirusa kappa, zmutowana i dobrze się mająca.
Ale do tego dochodzą jeszcze zupełnie inne wirusy, które przywozimy z zagranicy, prawda?
Tak, tak, tak. To też generalnie, no właśnie, inne mutacje tego samego COVID-u na przykład, tylko typowe dla innych rejonów geograficznych Polski. Jak również inne wirusy, które są typowe czy endemiczne dla tamtych terenów, a obce dla naszego. I to przywlekamy.
Ale podróżujemy po całym świecie, są granice otwarte. Głośno się już mówi, że w Europie już się pojawiła małpia ospa. Co w tym temacie, pani doktor?
No tak, no to oczywiście jest choroba zakaźna, może nie jest na tyle rozprzestrzeniająca się błyskawicznie co COVID, ale jest wysoce zakaźna, także tutaj ten kontakt musi być zdecydowanie bliższy i w kontaktach małpią ospą można się zarazić bliskich, nawet przez przedmioty, przez ręczniki, przez pościel generalnie osoby zakażonej. No, nie mamy na tę chwilę notowań w Polsce zachorowań na ospę małpią. Są, ale po sąsiedzku już są, w Niemczech, w Szwecji. Także myślę, że mogą i do nas trafić, chociaż w większości są to przypadki importowane, także przywiezione. Ale ogniska się tworzą z tytułu jednego przywiezionego i otoczenie niestety też choruje i zaraża się.
Pani doktor, to pewno zaraz będzie odezwie się tłum sprzeciwieńców, ale ja bym nazwała takim kolejnym wirusem, to jest bagatelizowanie problemu przez społeczeństwo.
Tak.
Bo to niemalże działa jak wirus.
Tak, ale to jest plaga, jakby nie nazwać, tak? Plaga po prostu faktycznie, że no, był lęk duży na początku COVID-u, oczywiście wszyscy się baliśmy, było to nakręcane przez media, całkiem uzasadnione. Natomiast w tej chwili sprawa już wydawała się wyciszona, spowszedniała, przyjęliśmy to jako zło konieczne.
Powszedniała.
I nie zawsze się zastanawiamy nad tym, jakie to niesie ze sobą konsekwencje, a może nieść poważnie. Te zachorowania członków rodziny, nawet z niepomyślnym zejściem choroby, no, wydaje się być naprawdę poważną sprawą i wartą generalnie zastanowienia się i przemyślenia. Tym bardziej, że w tej chwili ten rok szkolny, który się zaczyna, przyniesie ze sobą falę nowych zachorowań. Będzie bardzo dużo zachorowań, zachorowań na różne infekcje, na COVID, ale zbliża się sezon grypy i paragrypy, więc myślę, że warto pomyśleć o innych szczepieniach. Szczepienie na COVID może być nieosiągalne, ale szczepienie na grypę na pewno będzie dostępne. Także polecamy szczepić się na grypę, bo zaszczepienie na grypę też łagodzi objawy, uruchamia odporność organizmu i może i COVID generalnie będzie miał szansę człowiek przejść łagodniej niż normalnie. To raz, a dwa, koinfekcja COVID i grypa. To dopiero może nieść ze sobą naprawdę ciężkie powikłania i niewydolność oddechową, którą naprawdę źle tolerujemy. Jeżeli pacjentowi czy człowiekowi jest duszno, to ma wielki lęk i jest to jedno z najbardziej przykrych dolegliwości, duszność. A możemy temu zapobiec.
Pani doktor, ale wokół nas jest pełno osób starszych, którzy chorują na wiele innych schorzeń. Pomyślmy o innych również, prawda? A ja bym powiedziała tak jeszcze może apel, że rozejrzyjmy się dookoła, bo w ostatnim czasie naprawdę sporo osób umarło. To jest okropne słowo, ale tak naprawdę się dzieje. My nawet tego nie zauważamy w tym pędzie życia codziennego. A dookoła coraz częściej pytamy się, ta osoba to już nie żyje, tej osoby to już nie ma. My nawet tego nie zauważamy.
Tak, pewnym rzeczom nie możemy zapobiec i pewnym zjawiskom, pewnym chorobom, ale niektórym możemy.
Możemy.
Więc postarajmy się, spróbujmy ocalić może nawet życie naszych starszych członków rodziny, naszej babci czy dziadka, sąsiadów.
Sąsiadów.
Szczepmy się.
Może warto się zastanowić. A jeżeli już się nie szczepimy i mamy jakieś infekcje, załóżmy maskę, nie wchodźmy tam do sklepów, gdzie jest więcej osób, prawda? W jakieś tłumy ludzkie.
Tak, to jest ważne, że generalnie w okresach infekcyjnych w ogóle unikajmy wszelkich dużych skupisk ludzi. Szukajmy godzin czy pór w sklepach, gdzie jest mniej osób. Róbmy zakupy szybciej, sprawniej, żeby nie przebywać długo w takich tłumnych miejscach.
W skupiskach ludzkich, tak jest. No to aż się prosi pani doktor na koniec jakieś 3 rady.
Trzy rady. Szczepmy się, szczepmy się i uważajmy.
Dziękujemy pięknie za rozmowę dzisiejszą, za wskazówki, bezcenne wskazówki bym powiedziała. Naszym i Państwa gościem była pani doktor z oddziału obserwacyjno-zakaźnego Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, pani Maria Klimczak. Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo i życzę zdrowia.